Siemaneczko widzowie, witam was w mojej nowej serii, w której reaguję na najlepsze i najśmieszniejsze faile z GTA 5. Pamiętajcie, żeby zostawić suba na tym kanale oraz łapeczkę pod tym filmem. A więc zaczynamy!
Tracking elk, you always need to watch the wind direction.
Wow, wow, wow.
If you don't stay downwind of them, they'll pick up your scent and be gone before you can say boo, especially with that new
Proszę bardzo, spacerek. Co jest? Pantera na niego napadła!
What's up, bro?
What's up, bro?
Yo. Motherfucker.
O, zwyzywał go.
Fuck you, bitch.
Nieładnie.
I want to apologize.
O, i co teraz, cwaniaku? Na spluwę? Ze spluwą nie ma szans. Strzelają do niego. Skacz! Nie! Jeszcze raz! Goń! Skacz! Jest! Udało mu się! O, proszę bardzo, zaraz go chyba przeleci samolot. Nie! O, proszę bardzo, jaki pasażer na gapę! <laughs> O nie, no. Proszę bardzo. Jak nie jeden problem, to zawsze się pojawia drugi. Co jest? Schody go zabiły! Nie no, to nie może, to nie może być wszystko. Wiedziałem, że to nie może być wszystko! Rozdupcył się!
Yeah.
O! O, i co? Jest! Wylądował! <laughs> Strzelaj do niego, Marek. Marek nie trafił. Marek... O, Marek powtarza swoją próbę. Jeszcze raz. Strzelaj w koła, strzelaj w koła. Nie, gdzie? Dlaczego? I co teraz? Holy shit! Co ta biedna pani?
Very first customer of the day.
Oho, oho. Myślałem, że wyciągnie spluwę czy coś takiego. Jak? Jak mu się udało skleić? Ładnie. Ładnie. Naprawdę bardzo ładnie. A!
I'm gonna roll to one.
Zostawcie tego biednego człowieka. Zostawcie go. Swoją drogą bardzo fajna akcja. <laughs> O, będzie chyba kradzież. A jednak nie. Knockout. Knockout policyjnym radiowozem. Two life. Woo! Ale wyskocznia. <laughs> Co jest? Jeszcze jakiś typ dostał motorem. Dobrze, dobrze mu tak. Ja pierdzielę. Ale lipa.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Holy shit. Biegnij, Mike. Biegnij. Ukradnij tego Meleksa. Bierz go. Bierz go. To nie jest Meleks dwuosobowy.
Ask nicely.
A ten czego się tak drze? Co za typ?
Just ask nicely. If you just ask nicely.
<laughs> Co jest? Dlaczego on nie może po prostu wyjść z tego Meleksa i już dać sobie spokój? Ale darł się coraz mocniej. Motherfucker! O Jezu, przecież on nic nie zrobi! Wow. I właśnie dlatego powinno zapinać się pasy. No, no. Widzę. O, idealnie. Na lawetę i prosto na złom, bo tylko do tego nadają się te radiowozy. Ziomek, wsiadaj i uciekaj. Co jest? Jak tyle radiowozów pojawiło się naraz? Skok wiary tak zwany. Proszę bardzo. Jeszcze delfin dostał w wodzie. Pagazi Bati 801. What the fuck? Pewnie mechanik sobie pomyślał: no, szybko wjechał. Dostać lufą. Uważajcie na jelenia! Jest! Jeleń 1-0! Jeleń jest po naszej stronie. No, Trevor, co ty odwalasz? Zostaw tą biedną panią. Nie zaczepiaj jej. Jezu, Trevor jest aż taki okropny, że aż baba musiała wyskoczyć przez barierki? <laughs> Jakby przed moją chatą ktoś tak zrobił, no puściłbym, pomógł, jeszcze dał herbatę, no ale ogólnie beka. Nie strzelaj. Wow! Nie trzeba było strzelać. Akrobacja. Proszę bardzo, pięknie, pięknie się udało. O! Jak idealnie, widzieliście to? Jak idealnie to w ogóle się wydarzyło? No bez tych kół to już za daleko nie pojedzie. Ale dlaczego biednego jelenia musiał potrącić? Sadysta! Kobieta tak strzela? Wow. Jej szczęście nie potrwało zbyt długo. Zostaw dzika. Zostaw... I bardzo ci tak dobrze.
Is that how the new car works?
Co jest? Jak w ogóle ten pociąg ciągnie cały czas ten samochód? Jak zaraz... <gasps> Jo! Mielarka do samochodów. Idealnie. Dawaj następny, dawaj następny, dawaj następny. No, no. <laughs> Jeden w drugiego. Ej, co jest? Dlaczego on wrócił? Jak? Co jest? Jak to się stało? Jak to jest w ogóle możliwe? O, Trevor dzisiaj chyba wypił sobie drinka rano. Jak mu skopał dupsko. Znowu ten jeleń. Dlaczego oni wszyscy te jelenie muszą... Dlaczego oni wszyscy muszą potrącać te jelenie? Dlaczego jeszcze musiał go dojeździć? Naprawdę? A to co to było? Nawet nie założyłem. Dobra, mniejsza. Potrącił babę. O, wyciąga pistolet. Proszę bardzo, tutaj jakiś double kill się pojawił. Secure Surf. Dobrze, wybijaj tą szybę. Od razu dwie gwiazdki. O, piesek! Dogi! Obstawiam, że zaraz go ugryzie. Jednak nie. Dobrze, wywal mu ten plecak, no. Nawet nic nie, w ogóle nie zareagował na to. Co to miało być? Double kill. To, co ja lubię najbardziej. O. Pięknie. Pięknie go znokautował motorem. Moja ulubiona fura w GTA. Coquette. Jak widać, przydaje się. A co to są części od Tupolewa czy od czego? O, będzie deskorolka? Nie, jednak nie było deskorolki. Co tu się w ogóle wydarzyło? Jaki w ogóle... Co jest? O nie, dostał
Going in. <laughs> Lily pad! Lily pad!
Wylądujesz, Lilipad. <laughs> Jednak nie, jednak się nie udało. Dawaj, ciśnij, lecisz, pościg robicie. Dawajcie, gońcie, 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 już jesteście tak bardzo blisko! Bardzo blisko! Yeah! Dawaj, tłucz go! A, no dlaczego przerywają w tak dobrym momencie? Jo pierdzielę, jaką ma armatę. A okazało się, że jednak to wyrzutnia. Skocz! Skocz! Bum! Oh yeah! Zaparkował na pace.
Hey, what's up guys, it's Scares here, and today we have a new video with a bunch of news for today. The first story here comes from a YouTuber known as McSkillet. This guy has around 400,000 subscribers, and he's a CSGO YouTuber, right?
EIA. O, ktoś
He actually had a very bad experience with Leafy.
spadochron? Jak? Przecież to jest niemożliwe. Takie akcje po prostu są niemożliwe. Mam takie wrażenie. Yeah. Ale zarąbista scenka. Widzowie. Rozwaliło mi to głowę. Piękna akcja. Piękna akcja, idealna. A co to jest? Wow! <laughs> Rozumiecie to? Wysyłasz flary, nie? I nagle was pociąg przejeżdża. Watch out, watch out! O nie, fuck the police. Dlaczego ta policja nie zatrzymuje się? Co? Przecież on chyba nawet nie był poszukiwany. Nie no. Nie fart, totalny nie fart. Ten co? Jak to się w ogóle... To w ogóle nie ma prawa w bytu, nie? Jakby to jest niemożliwe, żeby tak się wydarzyło. Nawet kurde w GTA, nie wiem, czasami są po prostu takie błędy, że... No, <laughs> ładnie się załatwił. Dawaj, lecisz. Wsiadaj na pakę albo pod pakę. Przyjaciele, przyjaciele od lat. Jaka poza w ogóle, co jest? Jeszcze ten spierdzielił, uciekł. Dawaj, zdobywaj dolary. Jak to się nagle zrenderowało tam? Jak w ogóle się zrespiła ta łódka na całym środku autostrady? To są niemożliwe rzeczy jakieś. Widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić suba na tym kanale oraz łapeczki pod tym filmem. Do zobaczenia w następnej części. Yo!